Cześć wszystkim, z tej strony Daria. Dzisiaj mam wspomnianą paczuszkę. Jest to Webarella, której szukałam naprawdę długo. Nie byłam w stanie jej nigdzie znaleźć w takiej, powiedzmy, przystępnej, normalnej cenie. Udało mi się ją dorwać na eBayu i jeszcze wspomnę, że jest to custom. Jest to lalka troszeczkę zmieniona. Osoba sprzedająca próbowała z lalki I Heart Fashion Webarelli zrobić jej prototyp. Wygląda właśnie w ten sposób ten prototyp. To miała być pierwsza lalka Webarelli. Taka bardziej country girl, wiecie, o co chodzi. No i ta osoba zaczęła robić ten custom. No i chyba nie skończyła, bo finalnie wszystkich dodatków tam nie ma zawartych, które są na zdjęciu, tym właśnie tego prototypu. Ale lalka wygląda naprawdę dobrze. Kosztowała 270 zł z wysyłką. Wiem, że możecie stwierdzić, że to jest raczej trochę dużo, ale jak obserwowałam Vinted, OLX, to naprawdę, naprawdę nie mogłam znaleźć taniej Webarelli I Heart Fashion, bo te dwie, które widnieją na OLX-ie, one już są sprzedane po prostu i no cena jest wzwyż 400 zł, także no też nie podoba mi się jej make-up i tak bym próbowała go w jakiś sposób zmienić. Więc stwierdziłam, że skoro odpowiada mi ten make-up z tej Webarelli z eBaya, no to po prostu spróbuję jakoś wynegocjować cenę, bo ona widniała za 79 euro, więc to tam wychodziło prawie 500 zł, a wiadomo, że tyle nie dam. Za custom na dodatek. Więc tak, zamówiłam mój pierwszy custom. Właśnie tak, oto tutaj. Przyszła z Niemiec. Zobaczymy, jak wygląda na żywo, jak się prezentuje. Czy ten make-up naprawdę jest tak dobry, jak na zdjęciach produktowych. Więc zabierzmy się za to. Dostałam fajny liścik. Oczywiście tutaj są podziękowania za zakup oraz no, powodzenia w mojej kolekcji, tak, ze zbieraniem lalek. Ładnie zapakowane. Albercik mi tu też pomaga, widzicie? Dajcie lajka dla Alberta, dla jego ciekawości lalkowej.
<laughs> Moją bransoletką się interesuje teraz, żeby mi tylko Webarelli, nie? Coś tu dostałam? Nie dostałam. Szkoda. Lubię gratisy. Ale nie takie, wiecie, byle jakie. <laughs> Albert, co chcesz do kartonu wejść? Chodź. No, dawaj. No, dawaj. Ty nie jesteś Julek, co to nie wejdziesz? No dawaj, zobacz tu. Albert, zobacz. No chodź. No, podoba ci się karton? Zobacz. <laughs> Mówiłam. Koty i karton chodzą w parze. No, chodzisz czy nie? Bo muszę nagrywać. To nie jest kuweta, Albert. Tu ci zostawię, ok? Dobra. Zobaczmy, jak wygląda. Trochę się boję. Wiecie, jak to jest, jak się kupuje, ale jak ładnie. Już widzę, że ma piękne pasemeczka i ładnie zrobioną fryzurę. O matko, ja się boję trochę. O cholera. O ja. O matko bosko. To chyba był mój najlepszy zakup ever, naprawdę. O mój Boże. Słuchajcie, Webarella już tutaj ze mną jest. Myślę, że to był zakup, no strzał w dziesiątkę, biorąc pod uwagę też to, co chciałabym z nią zrobić. Jest to Webarella kupiona specjalnie pod ubranko mojej Webarelli z Comic Conu. Niestety nie udało mi się wcześniej znaleźć żadnej innej Webarelli, dlatego ubranko stoi sobie tak o w gablotce, jako taki duch. Więc ona po prostu przejmie te ubrania i będzie stała koło Webarelli z Comic Conu. Powiem Wam szczerze, że ja jestem zakochana w tym make-upie, naprawdę. Ma przepiękne pasemka fioletowe, idealnie jest to wszystko tutaj zrobione. No to jest custom na poziomie, naprawdę, bo to jest odnowiony make-up praktycznie cały. Webarella I Heart Fashion, ona ma chyba takie niebieskie, bardzo jasne usta, no to totalnie by mi nie pasowało to do całej koncepcji lalki, tego ubioru z Comic Conu, więc no naprawdę jestem przeszczęśliwa, że się zdecydowałam na tą Webarellę. Bardzo długo ona widniała na eBayu. Podejrzewam, że chyba od momentu, kiedy ja zaczęłam zbierać lalki, czyli właśnie te 2 lata, przynajmniej, nawet 2,5 prawie.
I nikt jej nie chciał kupić. A wystarczyło trochę ponegocjować. Naprawdę, bardzo mi się podoba, jest przepiękna. I zaraz Wam pokażę, jak będzie wyglądała w ubrankach z Comic Conu. A, no jeszcze spójrzcie tylko na buty, bo one też są przemalowane. <laughs> Wyglądają, jakby były po prostu fabrycznie tak zrobione, naprawdę. Nie widać praktycznie śladów pędzla. Także myślę, że to był naprawdę świetny zakup. Tu jeszcze zobaczcie może make-up, bo się tu tak uda. No to mamy tutaj strój z Comic Conu, drugi outfit. Będziemy ją teraz przebierać w niego. Dodatkowo jeszcze jest stojak. No to słuchajcie, już przebrana Webarella. Jestem <laughs> naprawdę zachwycona, jak wygląda. No wydaje mi się, że Wam też się spodoba. No spójrzcie, jak wszystko maczuje ze sobą. Ten fioletowy też pasuje mimo wszystko, naprawdę. O wiele lepiej niż ten dziwny niebieski, który był na jej ustach. Naprawdę, Matko Bosko. Cud miód! Dajcie mi znać w komentarzach, jak podoba Wam się wygląd Webarelli. Czy może zostawilibyście ją w tym prototypowym ubranku? Czy przebralibyście ją tak samo jak ja w ubranka od Webarelli z Comic Conu?
Jestem ciekawa, co myślicie. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał, będę bardzo wdzięczna. Zaobserwujcie mnie na moim Instagramie, nazywam się Daria Dolls Collector. Mam też drugi Instagram, nazywam się Kącik Darii, tak samo jak tutaj na YouTubie, oraz na TikToku, tam również nazywam się Kącik Darii. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa! Webarella I Heart Fashion, zobaczcie na ten make-up. No jest przepiękny, jest cudowny. I też w swoim ubranku. Trochę się różnią mordkami mimo wszystko, tak to wygląda, jakby się trochę różniły. Ale bardzo mi się podobają.